To gdzie dzisiaj, Max, jedziemy?
No, ustawiam nawigację na dobre sztuki w Tychach.
Tak, jedziemy do naszej dobrej znajomej Manczy. No i co? W drogę.
W drogę. Mala z łagodnym.
<laughs> Szybki.
Smacznego.
Szybkie jedzonko.
To miejsce, Dobre Sztuki, Tychy, może być dzisiaj zamknięte.
A, jest dzisiaj otwarcie. <laughs> Masz nieaktualne informacje.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Idziemy najpierw się przywitać i zaraz będziemy targać nasze klamoty cygańskie. Ej, nie wzięłam wina.
Weź.
Mam jeszcze raz powiedzieć wszystko, czy co?
<laughs> No, możesz.
Dojechaliśmy, idziemy się teraz przywitać i zaraz będziemy targać nasze cygańskie klamoty. Dzień dobry!
Dzień dobry!
Jacy piękni!
Hejka!
Winko mamy dla ciebie.
Jak dojechaliście? Dziękuję.
No, drogą prostą.
Tak? Dwadzieścia przysiadów!
Czekaj.
To ja idę. No nie ma, robisz. Ale ja będę stała i będę liczyła.
Teraz jest za siebie.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dawaj.
Uścisk dłoni prezesa. <laughs>
Ha, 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 jak jest super!
Zaraz będą tutaj wjeżdżać zza rogu z balonikami, i więc będziemy łapać fajne ujęcia. A już się nagrywa? <laughs> Uwielbiam takie zawsze.
<laughs> Cześć!
Cześć Ola. My tu się znamy w sumie już dwa lata od Tattoo Championship we Wrocławiu.
Cześć, Max. Tylko dwa?
No tylko dwa, bo to był dwudziesty trzeci czy dwudziesty drugi. Ty mi przypomnij.
Kurczę. Nie pamiętam.
No, to wydaje mi się, że to był dwa tysiące dwudziesty trzeci.
No to tylko dwa lata. A mam wrażenie, że jakby od początku konwentów sobie jeździmy już tak dawno temu, nie?
No, tylko dwa lata. <laughs> Z pięć, nie? No dokładnie. I w sumie to a, jestem świadkiem twojej podróży ze studia pracy u kogoś poprzez jedno swoje studio we Wrocławiu, a teraz otwierasz nowe studio w Tychach. Powiedz mi, kto otwiera studio w dwa tysiące dwudziestym piątym, kiedy wszyscy krzyczą, że jest kryzys w branży?
Wiesz co, osoba, która chyba zbytnio się tym nie przejmuje, bo otwarcie takiego miejsca dopiero jak dobre sztuki jest w sumie no, spełnieniem takiego mojego dawnego marzenia, że jakby to nie będzie tylko studio tatuażu tak naprawdę. I jasne, jest to ryzykowne, jest to bardzo ryzykowne, ale myślę, że podołam i myślę, że już przez te lata tyle się nauczyłam, nie tylko jeżeli chodzi o tatuaż, ale też o marketing i o to, co warto teraz robić, żeby jednak się przebić, że jakoś nie mam wątpliwości, że sobie poradzę.
No super. <laughs> No tak, zaskoczyłaś mnie, ale e, wierzę w moc marzeń, że trzeba je po prostu cisnąć cały czas.
Zaskoczyłam cię.
I a, ja w ogóle jestem wielkim fanem twojego neokubizmu. Mam nadzieję, że będzie go coraz więcej.
Będzie, będzie. Też liczę na to, że będę miała teraz trochę więcej przestrzeni już na to, żeby projektowo też pocisnąć z tym dalej, żeby, żeby tego nie odpuszczać jednak.
No super, to, to trzymam kciuki.
Co zaczęłam.
Czego sobie życzysz? Może tak jeszcze mi powiedz tak na początek.
Wielu klientów, to tak jeżeli chodzi o tak prozaicznie, to wielu klientów.
Mhm.
E, I życzę sobie chyba, żebym nie straciła tego zapału, który jakoś tam ciągle się w miarę utrzymuje.
No i tego ci z Gosią w takim razie życzymy.
Dziękuję bardzo.
My też dziękujemy.
W dobrych sztukach nawet dzieci mogą nauczyć się tatuować, tak?
Oczywiście, że tak. Właśnie sobie trenujemy, bo przecież trzeba mieć przyszłych tatuatorów.
Chyba za głęboko wbija w tego banana.
Ja dzisiaj wydzieram oko. To się widzimy w Poznaniu w takim razie.
Do Poznania! Do bliskiego Poznania!
Siadaj, chłopie. <laughs> Siadaj, chłopie.
<laughs> Jesteś twój chłop.
Siadaj, chłopie. E, my już jesteśmy po zleceniu.
Dokładnie.
E, byliśmy w sumie pięć i pół godziny. Przewinęło się sporo ludzi, dużo fajnych dziarek, dużo dobrego jedzenia.
No,
Wszystko.
bardzo fajna atmosfera.
Tak, bardzo fajna atmosfera i
Dowiedzieliśmy się, że ten lokal kiedyś był kotłownią.
<laughs> to taka ciekawostka.
Lubię takie ciekawostki, zawsze jest coś... Um, zawsze się coś ciekawego takiego przewinie, nie?
No i siadamy w auto, pakujemy swoje cygańskie klamoty i ruszamy do domu.
Dzisiaj tylko dwie godziny piętnaście minut, więc nie jest tak źle.
Tak. Dojedziemy i będziemy montować, więc e, no wszystko zobaczycie we vlogu.
A już jutro mamy szalony pomysł, który zobaczycie w następnym vlogu, więc kliknijcie tutaj, a widzimy się w następnym.
Co? <laughs> Jak widzimy? Kliknijcie tutaj, a widzimy się w następnym. W co mają kliknąć?
No, no, no kliknąć w <laughs> miniaturę, no tu jest obok ciebie się wyświetla. <laughs> Nie wiesz?
No nie, w tym vlogu się jeszcze nie wyświetli miniatura następnego.
Nie no, będzie już czekała. A jak się opublikuje, to wtedy po prostu go podmienię na YouTubie, jak już będzie ten następny, bo jeden po drugim przecież wyjdzie.
Dobra, może nie mówmy tak po prostu.
Czyli powiedz, kliknij, <laughs> kliknij. Ja to całe zostawiam na koniec.
Nie będę im, nie no, nie będę im mówiła o tym, że mają klikać coś, czego nie ma.
<laughs> Tak, to będzie całe.
Nie ma tego jeszcze.
<laughs> Nie ma jeszcze tego vloga dla nas, ale dla was być może już on istnieje.
Nie będzie. Nie będzie.
<laughs> Więc jeżeli się tutaj coś wyświetla, <laughs> to
Nie klikajcie w nic. Okłamie.
ja...
I e, to koniec, to koniec.
My już się zawijamy do domu, a wy klikajcie w link, który wam się wyświetla.
Nie ma linku, to koniec.
<laughs>